Twórcą małżeństwa jest Bóg. To On stworzył małżeństwo Adama i Ewę jako małżeństwo. I On zaplanował, że Adam i Ewa będą się rozmnażać. Niektórzy ludzie uważają, że seks, każdego rodzaju seks, również w małżeństwie jest grzeszny. I spotykam się wielokrotnie w rozmowach z ludźmi, których znam, którzy się nawet nawracają, że oni się zastanawiają, czy po prostu ich pociąg do żony, czy do męża to jest po prostu nie jest coś grzesznego i na ile oni mogą ze sobą współżyć, a na ile nie i tak dalej. No, Bóg stworzył seks, jest to bardzo dobra rzecz i Bóg chce, żeby ludzie się tym cieszyli. Pismo Święte w Nowym Testamencie, w liście do Koryntian, mówi nawet o tym, że mąż nie może odmawiać żony właśnie seksu, ani żona nie może odmawiać tego mężowi. Jedni do drugich należą i należy to robić. Dodaje również, to jest pierwszy list do Koryntian, 7 rozdział, dodaje również, że jeżeli ktoś ma chodzić, jak tam się napisane, płonący, po naszemu mówiąc napalony, żeby zamiast chodzić człowiek napalony, to powinien się po prostu ożenić, pobrać. I mało tego, Pismo Święte dodaje, również Paweł, że każdy człowiek powinien mieć swoją parę. Kobieta powinna mieć mężczyznę, mężczyzna powinien mieć kobietę. I mogą oczywiście żyć w celibacie, czyli bez współżycia, jeżeli tak sobie postanowią, jeżeli tak na to się zgadzają. Natomiast jeżeli by mieli, jak tam jest napisane, płonąć, czyli być napaleni, to lepiej, żeby po prostu ze sobą współżyli i żeby się pobrali. Małżeństwo polega na tym, że ludzie są ze sobą, pobierają się, współżyją ze sobą, oświadczają ludziom naokoło, że są małżeństwem. I nie jest to przysięga zawarta między nimi gdzieś tam potajemnie, tylko jest to ogłoszone wszystkim. Oto jest instytucja, małżeństwo. Nikt nie ma prawa do tej kobiety inny, nikt nie ma prawa do tego mężczyzny. Żadna kobieta nie ma prawa już do tego mężczyzny, żaden mężczyzna nie ma prawa do tej kobiety. I to jest wybór. Ludzie siebie wybierają. Niektórzy pytają, a czy to jest tak, że są dwie doskonałe połówki gdzieś tam i ludzie dobierają się w ten sposób i Bóg ma dla ciebie twoją połówkę i tak dalej. Wiecie, moja teoria jest taka, że nie. Ale to jest teoria. Praktyka moja jest taka, że tak. To znaczy moja żona to była moja połówka i nie mógłbym mieć innej. Więc jak to jest w rzeczywistości, to nie ma znaczenia. Ważne jest, że jeżeli ty już zdecydujesz, że ta albo żadna, ten albo żaden, to trzymaj się tej decyzji, Bóg to pobłogosławi i to właśnie tak jest. Jest zaklepane, zamknięte. Jeżeli już się pobrałeś, żadna inna kobieta, żaden inny mężczyzna nie jest dla ciebie już planowany. To jest kropka. Koniec. Zamknięte. Zamknięty temat. Żyj tak i tyle.
Jeżeli się rozwiedziesz, wróć do filmu na temat tego, co zrobić w przypadku rozwodu. Na ten temat nie będę teraz mówił. Co zrobić, żeby mieć szczęśliwe małżeństwo? Nie to, że szukać innego partnera, tylko co zrobić możemy z tym partnerem, z tą małżonką, z tym mężem. Pismo Święte tutaj podaje bardzo, bardzo ciekawe rzeczy. Szczególnie jeśli chodzi o list do Efezjan, tam jest napisane. Tam jest napisane, w skrócie to tylko powiem, list do Efezjan, 5 rozdział, w skrócie to tylko powiem, jest tak. Kobiety, bądźcie poddane swoim mężom. Mężowie, kochajcie swoje żony, jak Jezus pokochał Kościół. Więc kobiety mają być uległe, poddane, to jest recepta z Pisma Świętego. Możesz to zastosować, możesz tego nie stosować, to jest inna sprawa. Ja tylko mówię o recepcie z Pisma Świętego. Kobieta, gdy będzie poddana pod mężczyznę, będzie uznawała go za autorytet, będzie szczęśliwsza, niż jeżeli tak nie będzie. I mężczyzna, jeżeli będzie kochał swoją kobietę, jak Chrystus pokochał Kościół, to też będzie szczęśliwszy, niż jeżeli to ona wokół niego będzie chodzić. Jeżeli to mężczyzna będzie tym, który daje, zaopatruje, który oddaje życie za, który jest gotów ponieść ofiarę, który jest gotów zrezygnować ze swoich wszystkich. Jezus zrezygnował ze swojego całego towarzystwa w niebie dla Kościoła. Jezus zrezygnował ze swojego całego splendoru w niebie, jaki miał, te wszystkie swoje sukcesy, z tego, żeby być panem zastępów, on zrezygnował i stał się człowiekiem dla Kościoła. I tak samo ty musisz z wielu rzeczy zrezygnować, żeby być dla tej swojej żony mężem. Tak pokochał Jezus Kościół, tak samo ty pokochaj swoją żonę. Zrezygnuj ze swojego ja i po prostu weź ją sobie za małżonkę i zejdź do jej poziomu, tak jak Jezus zszedł do jej poziomu, do poziomu Kościoła, do poziomu swojej oblubienicy. Kochaj nad życie, szanuj, troszcz się, zaopatruj, a ty, żono, kochaj tak, jak kocha Kościół Jezusa. Wielb Go, chwal Go, układaj na Jego temat psalmy, wszystkim mów, kim On jest dla ciebie, chwal się Nim, niech On po prostu dla ciebie będzie prawdziwie mężem, tak jak to się Bogu podoba.
Subskrybuj nasz kanał, żeby nie przeoczyć kolejnych filmów. Jeśli to nagranie jest dla Ciebie pomocne, prześlij je swoim znajomym.